Okay, ladies and gentlemen, welcome to MA PACK. <laughs> Siemanko, z tej strony Maras i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z MA Packa. Ogólnie, chcę wam powiedzieć pewną rzecz, ponieważ zaszły drobne zmiany. Jak widzicie, mój Minecraft chodzi płynniej. Dlaczego? <laughs> Ten skin. <laughs> Dobra. Dlaczego mój Minecraft chodzi szybciej? Ponieważ postanowiłem, że mój świat razem z całą paczką będzie obsługiwany przez serwer, który jest sponsorowany przez firmę CubeHost. Naprawdę zapraszam, bo można tam zrobić serwer własny na modach. Wkrótce nagram oczywiście poradnik, jak to zrobić. Jednak na razie będziecie musieli albo sami pokombinować, albo sami wymyśleć. <laughs> Okej. Jaki my tu mamy stan? Żelazo to trzeba wykopać jeszcze. Trzeba je przepalić. Ogólnie chciałbym teraz pójść do... Teraz, znaczy się dzisiaj pójść do cave'ów, ponieważ surowce, oczywiście surowce, czyli podstawa. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, o tym serwerze, no. No jak widzicie, wszystko ładnie, pięknie na serwerze chodzi i mam nadzieję, że tak też będzie i że będzie gites i nie wywali mi Minecrafta kiedyś tam. Struś. To jest mój struś, który wyhodował mi się w domku. Jak ci, co kiedyś oglądali, znaczy się ci, co oglądali, to na pewno będą pamiętali. Dobra, zróbmy sobie kilofa. I szybko, szybko. O, dobra, jest. I weźmiemy jeszcze sobie trochę drewienka. Nenrio. Nie wiem. Dobra. Open the door, open the door, open the door, close the door. Idziemy. Ogólnie. Ogólnie. Mamy tutaj trochę tego. A sobie w sumie wezmę. Oj. Oj, oj, oj. Wezmę sobie trochę tego, pozbieram, bo jak nam pourastało, no to kurczę. Trzeba wziąć i to posadzić, że jak przyjdziemy, to wiecie, o, dół przychodzimy, a tu jest. Blablabla. Dobra. Sadzimy, sadzimy. Chicken. Chicken, chicken, chicken. Oja! Du, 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 du. Dobra. Oj. Po czy ja po tym skaczę?
Okej, ogólnie pójdziemy sobie do cave'ów. Do cave'ów. Ile ja tego mam? 37. Jedzonka na cave'ie powinno wystarczyć. Ogólnie będę nagrywał sobie teraz jeden odcinek po drugim. Jak wiecie, jeden i drugi, nie? Więc będzie spoko. Akurat mam czas, to nagram. Mam czas i chęci, więc nagrywam. Idziemy, idziemy. To, co tutaj jest, pozbieram sobie później. Teraz wezmę jeszcze sobie, wbijemy do domku, zostawimy to i idziemy. Nasz diaksowy miecz, zbrojka, tak. Mamy zbrojkę, więc możemy iść na ostre fajty, które oczywiście musimy wygrać. Krowa! Wow. Tyramy. Hehehe. Tam wiem, że był gdzieś Mutant Creeper. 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 Psz. Du, du, du. Ua, psz. Oj, nie trafiłem. Ua, psz. Psz. Ła. Du, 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 psz. Oj. I psz, psz. Wow. <laughs> Trochę mi to nie wychodzi. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Kurczok. Psz, psz. Yeah. Pięknie. Dobra, ten obadany czysto. Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy, dobra. Okej, zbadany. Kuń. Zjesz to? Zjesz? Kunie. Fuck. Cio, kuń. Dobra, kunia ogarniemy kiedyś to. <gasps> Struś. Dobra. Idziemy. Oj, węgiel. U, creeper. Creeper, creeper, creeper. Uj, uj, uj. Nie, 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 nie. Nie, nie. O, dwa creepery. Coś gdzieś tu spadło, słyszałem. Nie wiem, czy bać się, czy nie. Dobra. Sytuacja opanowana. Welcome. Welcome, welcome. Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Okej. Cave opanowany, a mi noga zaczęła drżeć. Drżeć ruchem drgająco posuwistym. <laughs> Hehehe. Żelazo, żelazo, żelazo. Tururururururu. Okej. Żelazo. Żelazo. I węgiel. Idziemy na dół, bo żelazo. O, żelazo. Ale mam zapas kilofów. Miał kotek. Kodek, kodek. Dup w dół. O. O, o, o. O, o. Wiecie co? Pójdziemy sobie tutaj. Zaczynam coś. <gasps> Jejgu. Dobra, tu jest coś ciekawego. Sprawdźmy. U. U, U, U. Co jest grane? To jest, tak się domyślam, że z Better Dungeons. Czy to będzie to? Otóż pytanie. Co jest grane? What the fuck? What the fuck? Sprawdźmy. O, Better Dungeons. To nie na dzisiaj. X, nie? C? Tak. Better Dungeons. Better Dungeons. Ja tam nie przywiązuję wagi do kolorków. Ale fajnie, tak całkiem nic. Nie. Fuck. Gdzieś tu jest... O kurde. Nie wierzę. Okay, słyszę gdzieś szkielety. Słyszę szkielety. Nie wiem, czy dobrze, czy nie. Chyba nie. Chyba, no. No, wiadomo, że nie dobrze. Kurde. No nie wierzę, że to... Fuck. Kurczę. Dobra, idziemy, idziemy. Mamy żelazo. Halo? Jest tutaj ktoś? Może mi ktoś tutaj pomóc? Zgubiłem się. Jestem samotnym, zagubioną dziewczynką w tych cave'ach. Halo? Jest tutaj ktoś, kto mnie nie skrzywdzi, a mi pomoże. Jeny! Ginie! Oj. No, jak to? W blokach. Ci tu dom. Żelazo. Dób. Czup. Czup. Czupu, czupu. Pęczek drutu. He, he, he. Nie, to nie miało sensu. O, żelazo. Jakże miło. Ogólnie. Nie no, wygrałem. Kurde. Fuck. Dam radę. Nie! Ła! Dobra. Wiem. Dobra. Była abstrakcja. Stramy. No chodź tu, bycz. Bycz. Kurde, bycz. A ty masz krzywy ryj. Koleś. No suń dupsko, kurde. Fuck. No co się tak patrzysz?
Ja bym się wkurzył, jakbym tutaj mu rozkopał i by tu do mnie wbił tak. No i... Oczywiście się kolos zbugował. Seriously. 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 Będę musiał usuwać to dupsko swoje aż tak bardzo daleko. O, sunąłeś dupsko. Fuck. O. Wow, dostałem. A, giń, bitch. Wow. Wow, wow, wow. Ej, bo on tu wyjdzie. What the fuck? Ej, on serio, bo tu... Bo serio on tu jeszcze wyjdzie, no kurde. No nie wyj. Ha. Piesek. Zły piesek. Giń. Zły. Albo piesek. No kurde. No a no <laughs> nie wiesz. <laughs> Zabawa, podchodzę dup. Postaram się z tobą dogadać. Jako, że jesteś moim... Nie, nie jesteś moim bratem. No giń, byczu. Zabiję cię. No dobra, kurde. Kifol. Fuck. Miecz, fuck. Fuck. M. Heme, heme. W sumie. Zróbmy sobie to tak. Weźmiemy tak. Bo to nie ma większego sensu. M, M. M, M. Idziemy tak. Teraz. Chlebek. Tak. Oj, nie ten guzik. I tak. Jest chlebek. Dobra, jemy, jemy, jemy. Hama, hama, hama. Ble, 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 ble. Jak już mamy craftinga, zrobimy ze wszystkiego. Pyk, yeah. Dobra, mamy wszystko. Teraz nam się życie może odnowić luzikiem. A my musimy strać wikłołaka. Wikłołak. Wikło. 14 HP. Masz po krzywym ryju. No kurde. Zaraz tam do niego wbiję, nie? No co się lampisz? Serio muszę tak przechodzić? To jest odległość bezpieczna. Nie, to już nie jest odległość bezpieczna.
Kurde. <laughs> Ale... O, uszy. W sumie mówiłem, że wchodzę do tej jaskini, nie? I że jestem małą dziewczynką. A to jest wilk. Jestem czerwonym kapturkiem. Spotkałem wilka. Tylko że ten wilk nie dojdzie do babci. Heh, nie dojdzie. Hehehe. If you know what I mean. Oj. Oj, bo bije. Oj. Kurczę, będzie trzeba sobie zrobić jakiś porządny full enchant mega elo pro. Wiecie, żeby szło się, żeby można było się tu tyrać. Jakoś tak porządnie. Strefa bezpieczna. 2 HP! I uwaga, uwaga, psz. I uwaga, decydujący. Oh yeah. Tak jest. Golden Apple. Brawo dla mnie. <laughs> Okej, KFC. Gravel. Gravel, gravel. Drapu drap. Po twarzy. Ogólnie. I don't know where is my home. Nie no, piękny cave. Ślepy zaułek, koniec gry. <laughs> Pamiętacie ludzie to z Hugo? Jeżeli wiecie, <laughs> jeżeli ktokolwiek oglądał. Kiedyś było takie na Polsacie, takie Hugo i ludzie dzwonili i grali w to Hugo. To było spoczko. Ja zawsze, jak byłem mały, ja to oglądałem. I to ile? Masakrycznej ilości tego. Cały czas. All day, all night. Nie no <laughs> może nie all day, all night, ale dużo tego oglądałem, naprawdę. Dobra. Nie, nie, bo spadnę. Bo spadnę, dobra, nie spadnę. To już jest kontrolowane. Fop. Yeah. Strany. Proszę bardzo. Durururu. Do czego my tu dojdziemy? O, słyszę jakiegoś wilkołaka. Fuck. No znowu! Kurde! O. Wkurzyłbym się, jakby mi gdzieś tu wybiegł. To nie byłoby przyjemne. To byłoby przykre, że muszę się z nim fajtować. No gdzieś tutaj jest pewnie. Kurde. Mamy żelazo. Kij z tym. Idziemy. Brrr. Tutaj mamy kaniona. Mamy tutaj coś ciekawego, chyba nie ma nic. Ale tu jest. Tu na dół można zejść w sumie. O, tutaj mamy jakieś ładne zejście. Żelazo, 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 żelazo. No. No jako tako. Uuu. Cave. Pyk. Idziemy, idziemy. Yes! <laughs> Wow! Spawner! Spawner, spawner, spawner. Szybka akcja. Pyk, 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 pyk. Yeah. I ogarnięte, nie?
Tu jest niedobrze. Jak nie jesteście pewni, że nic was nie zaatakuje, weźcie, zróbcie takie coś i dubmy. Wiecie, że nic wam się nie stanie. Dobra, sprawdźmy, co ma. <gasps> Fortunkę 3. Yes! <laughs> Będzie kill off. Siodło. Jak będą kuniki, to będziemy mieli kunia. Heh, kunia. Ogólnie, widzę, że już mam około tych 15 minut odcinka. Powiecie co? Już będę kończył. Nie, ziomy? Czycie? Czycie bazy? No, tylko wykopiemy węgiel. No i będę kończył. I do zobaczenia. No, <laughs> jeszcze nie kończę, spokojnie, spokojnie. A za chwilę. O. Tutaj? Jak? How? How it's possible? Napiszę C. Spawner. Tak jest. Dobry. Wykopy, wykopy. Tu kop, kopu, kop. Jeny, 20 level. Kurczę, obsydian. Trochę diaksów, książki i no i enchant, nie? Po enchancie, nie wiem. Po enchancie idziemy w tego. Nether i te sprawy, the end i nowy sezon. <laughs> Dobra. Tak więc chciałbym się tutaj z wami pożegnać i mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie skomentować albo ocenić filmu, jak i również zasubskrybować mój kanał. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.